Witam w kolejnym odcineczku z Minecrafta. Jak zwykle jest ze mną Shink.
Dzień dobry wieczór.
I w tym odcineczku na początek pokażemy wam, co zrobiliśmy z wieżą. No jest już prawie skończona.
No, prawie że.
Myślę, że wygląda dość spoko.
Tak. Udało nam się ogarnąć w miarę estetycznie, w
Tak.
miarę wszystko jest zrobione. No, brakuje drzwi, ale tym się nie przejmujcie.
No to się dorobi wszystko. I tutaj z przodu nie ma okien, zauważyłem, to potem dorobimy jeszcze. Schody, no to trochę jak się to mówi? <laughs> Przerobiłem. Przerobiłem schody.
Tak.
Tutaj będzie portal do netheru w przyszłości. Myślę, że te schody są lepsze niż były na pewno, bo jest więcej miejsca. Tutaj już są drabinki. Myk, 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 idziemy na górę. Jest tutaj drugie piętro. Albo pierwsze. I ostatnie piętro. Tutaj już mamy zwykłe szyby, żeby był widoczek.
Tak jest.
Fajny <laughs> widoczek mamy na te lodowe góry nasze.
Ale one są małe dosyć. Myślę, że będą troszkę większe. Tak jak teraz patrzę z góry na to.
No, nie są zbyt duże. No i dobrze, no i tutaj jeszcze oczywiście będzie...
Nasza wioska też już powolutku się rozrasta. Teraz lepiej wygląda.
Tu będzie stół alchemiczny jeszcze.
Infrastruktura. Tak jest. Tu do zakręć, mój drogi.
I mamy ogólnie dosyć spory problem w naszej wiosce, ponieważ znikły nam wszystkie NPC. Prawdopodobnie zginęli wszyscy. W obu wioskach w sumie, w obu wioskach.
Przez niestety nasze niedopatrzenie.
No. No i potem będziemy musieli wykminić taką opcję, że albo będziemy transportować je z jakiejś innej wioski. Musimy zrobić zwiad, tak? Ogólnie.
Tak.
Żeby może znaleźć jakąś wioskę. Też spodziewamy się, że możemy znaleźć jakąś wieżę. Tą taką, wiesz, gdzie są te potwory. Jak się to nazywa profesjonalnie?
Oby.
Wiesz? Może?
O, nie, nie pytaj, nie, nie, nie. Myślę, że tutaj ktoś w komentarzach będzie musiał nam pomóc.
Dobrze, no ale może... Dobra, chodź, no może na razie za mną.
Lecę, lecę cały czas. Widzę twoje plecy.
Tutaj sobie przejdziemy tam od drugiej wioski, bo tam było najwięcej tych najazdów. Tam jest duże prawdopodobieństwo, że będzie wieża. No i tak, mamy...
A, wieża najeźdźców, o to ci chodziło.
Tak, o właśnie, no.
Tak, myślę, że ona jest gdzieś w okolicy, jeżeli oni się tutaj pojawiają.
No. Mam narobione jakieś tam mieczyki, mam zrobiony łuk, dużo strzał. Także może sobie z nimi poradzimy. Shink mnie wyprzedza.
Miejmy nadzieję.
No i opcja tego typu, że albo będziemy przeprowadzać tych NPC po torach do naszej wioski. Mamy troszkę już raz nazbierane, bo Shink tam się postarał, w ogóle diamenty znalazł.
Tak, udało się.
Tutaj się poświęcił i poza odcinkiem <laughs> kopał.
<laughs> Troszeczkę przymaniaczyłem właśnie w kopalni, ale udało się znaleźć diamenty, udało się znaleźć obsidian, także żyjemy. Uda się... O, poczekaj, tak już tutaj jesteśmy.
Tak, tylko... Ej! A nie, to nasza wieża.
Kończę.
Ale jak ona stąd wygląda, stary?
No.
Elegancko.
No z tej drugiej wioski jest widoczna, właśnie z tej wioski już jest widoczna.
Myślę, że jest to...
Ogólnie te NPC to z tej strony jakoś biegły. Może na prawo gdzieś tam będziemy szli albo na lewo. Wioska na pustyni, okej.
Tak, ja już właśnie o niej mówiłem ostatnio, że ją z oddali widziałem.
To udamy się tam na początek.
Tamte góry też mi się podobają, tam po lewo, co są w oddali.
No. Tu dużo rzeczy będzie można robić w przyszłości. I nie jest ona daleko, więc z dwóch, trzech NPC można było przeprowadzić, więc uniklibyśmy przełączania na kreatyw, żeby ich wykluć. Bo tego bym chciał uniknąć, ale no niestety, jeżeli będzie naprawdę bardzo pracochłonne to przeniesienie tych NPC, że to zajmie na przykład cały dzień, no to nie będziemy...
Tak. Stój, stój, stój.
Dobra, widzę, spoko. To nie będziemy tak robić, tylko po prostu, no niestety będziemy musieli użyć tutaj kreatywa. No i ich stworzyć chociaż trzech, czterech, żeby ta wioska ożyła, bo jak na razie widzicie, że tam nie ma żadnych NPC.
A jest bez nich tak smutno.
Dokładnie, i nie możemy się rozwijać w tej grze, bo byśmy mogli kupować od nich jakieś różne fajne przedmioty, surowce. O kurczę, ale jest... Super jest po prostu zobaczyć NPC.
Tak.
<laughs> Tak dawno ich nie widziałem.
Zobaczyć inne postacie niż my nawzajem.
I jaka to jest fajna wioska w ogóle. Musimy ją obczaić tutaj. Tutaj jakieś kaktusy w skrzynkach.
O, jaka wieża ładna.
Crafting, ładne łóżko. Łóżek już nie kradniemy oczywiście, bo już mamy swoje, nie trzeba.
Tak jest.
Musimy NPC oszczędzać. <clears throat> Więc miejmy nadzieję, że w okolicy...
Jest książka, pszenica, kaktusy.
O, super.
Zabiorę kilka kaktusów.
Ale miejmy nadzieję, że...
O, jestem na górze.
Jakie tutaj budownictwo w ogóle używają ci pustynni ludzie? Ciekawe to jest. Tutaj jakiś chłopczyk sobie chodzi. Dywan ma zielony, po prostu. <laughs> Ile można inspiracji tutaj wynieść z tego. Tutaj mamy też książkę, ale mamy materiał na książkę, więc nie muszę nawet jej brać. Gdzie ty jesteś?
Materiały na książkę? My już mamy książkę zrobioną.
No, więc nawet mamy zrobioną. Gdzie jesteś?
Ja jestem na wieży, mój drogi. Znaczy już z niej schodzę.
Aha. No dobrze, więc tutaj możemy sobie przyprowadzić kilku NPC, najlepiej ich rozmnożyć jeszcze.
Dzień dobry. Szmaragdy. Ty byś chciał szmaragdy. Co masz za szmaragd?
Co nam przydaje? Ale nie mogę w niego kliknąć.
24 papieru za szmaragd albo szmaragd za pustą mapę.
Może jak z nim handlujesz, to nie mogę kliknąć. Dobrze, bo ja już tak nie za bardzo wiem, gdzie jestem w sumie.
O, i uciekają wszyscy.
<laughs> Nie wiem.
Czego tak?
Ale szukamy dalej jakichś ciekawych rzeczy.
Byleby się nie zgubić, za daleko nie wybiec. W którym kierunku jest nasz domek w ogóle?
Obstawiam, że patrząc na góry lodowe, bo jak byłem na wieży, to tam są za wieżą góry, nasz domek będzie gdzieś tam po prawej.
No.
Jejku jej. Ja już nawet nie wiem, gdzie ty jesteś, nie widzę nawet twojego niku.
O, dobrze, widzę. No jestem tutaj. Kurczę. No, <laughs> nie wiem, musisz jakoś się odnaleźć. Ale ja widzę naszą wieżę, więc wiem, gdzie jesteśmy już. Jest bliziutko. Tutaj może dam pochodnie, że taki punkt orientacyjny. No i dobrze, mamy jedną wioseczkę. Znaleźliśmy na pustyni.
Czy widzisz wieżę z wioski?
Tak.
Gdzie ona jest? U ciebie?
Przede mną teraz, bo ja biegnę z powrotem do wioski.
<laughs> Dobra, to ja czekam pod wieżą.
Ale wiem, gdzie jesteśmy, więc możemy dalej iść, więc za mną.
O, dobra, ty tam jesteś. Czyli mówisz, że stamtąd...
Za mną co jakiś czas, Shingu, stara się postawić pochodnie, żebyśmy może się zbytnio nie gubili, bo też szukanie po koordynatach nie jest takie super przyjemne. <laughs> Chyba.
Gdzie widać naszą wieżę? Mówisz, że stąd już widać nasze...
Dobra.
O tak, stąd już widać naszą wieżę.
No. Ty, coś tu jest.
Ale super to wygląda.
Studnia. Co tu robi studnia? Tak daleko?
Nie wiem, gdzie ty jesteś, bo ja się wróciłem.
Widzę kolejną wioskę na pustyni. No to chodź za mną, a nie tam zamulaj.
O, w ogóle bardzo dużo wiosek jest. Lecę, lecę. Ja się popatrzeć na...
Shing jak zwykle tutaj swoją taktykę obiera, zamiast się trzymać w grupie.
<laughs>
<laughs> Dobra, to dogonisz, ja biegnę, bo nie będę się...
Jak ja byłem na wieży, to ty mi uciekłeś. Dobra, może...
Ja jestem koło studni jakiejś.
Po prostu nie. Nie za bardzo mi to pomogło. Czy widzisz mnie może?
Dobra. Nie. O, no, Shingu, ja się nie będę do ciebie wracał tak co chwilę. Ostatni raz i hu. Odwróć się plecami, plecami.
Ej, kaktus mnie zaatakował.
W tamtym kierunku, w tym kierunku biegnij.
Tam jesteś.
O, zawaliła się pode mną podłoga. Już mamy zachód słońca, ale my się nie przejmujemy. Mamy mieczyki i tak dalej. Chociaż nie wiem.
Mamy w miarę pancerz.
Nie wiem, czy się przejmujemy, czy nie. Mamy blisko już tu wioskę.
Nie jestem pewien, ale my chyba stąd przybiegliśmy, tak mi się wydaje.
Tak, no mniej więcej stąd.
Tak, to tam przed nami jest wioska. Tak, w której byliśmy.
Ale tam jest jeszcze jedna wioska na pustyni i tam biegnę i jest góra, z której będzie fajny widok na to, co jest przed nami. Także myślę, że można tam właśnie gdzieś w okolicy tej góry się przebiec. Tylko pytanie, czy prześpimy się, czy nie?
Myślisz, żeby znowu się wracać do naszej wioski i przespać się i iść dalej?
Ona jest tutaj przecież.
No wiem, wiem. Centralnie przed nami, ale...
Chyba że do tej pustynnej szybko, jak tam jakieś łóżko mają.
Do tej pustynnej tam.
Dobrze, no to ja tutaj przerywam na chwilę i zobaczymy za chwilę, co się dzieje.
No i idziemy sobie w nocy przez pustynię. Pełno tutaj jest tych wieśniaków zombie.
Zombie.
Prawdopodobnie to są wieśniacy zombie. Napiszcie w komentarzach, jak wiecie, bo ja podejrzewam, że tak prawdopodobnie zniknęli nasi NPC, że się zamienili w tych zombiaków, a my nieświadomi potem ich zabili.
Albo pustynne zombie.
Tak mi się wydaje, że było. Pełno potworów, jak widzicie, ale my nie zabijamy, skupiamy się na szukaniu albo wieży, albo czegoś ciekawego, albo wioseczki.
Ciebie akurat zabiję, bo będą mnie irytować twoje strzały.
<laughs> I dobrze, może tutaj sobie naokoło przebiegniemy.
Tutaj po lewej te tereny mi się bardzo podobają. Są takie interesujące na pierwszy rzut oka.
No właśnie tam biegniemy. Tam właśnie biegniemy, tam może się znajdować jakieś zło lub coś ciekawego.
Może właśnie ta wieża najeźdźców,
No miejmy nadzieję, się zniszczy.
bo ona się lubi chować w takich miejscach.
Byłoby fajnie. Oczywiście możecie dać łapkę w górę, jeżeli dotrwaliście już do tego momentu. Jeżeli się materiał podoba, to zapraszam jak najbardziej. Będziemy mieli więcej motywacji, żeby z tym działać dalej. Bo wiecie, jak tam ciężko. Creeper. Wybuch, ale żyje.
I wybuch.
No, trzeba uważać, jak się tak na speeda biegnie.
Wybuch drugi, ale nic się nie stało.
Dobra, przez ten kanion. Nie, nie, nie przez ten kanion. Tędy, bo tam chyba nie ma drogi. Ale jest tu niebezpiecznie, no. Niestety.
Śmietnica.
Ośmiornica? Musimy tutaj kawałek przepłynąć.
No, pod wodą.
Nocny zwiad. Ale jak na razie to oprócz tej pustynnej wioski nie ma tu nic. Są nasze lodowe góry, będziemy musieli jakoś je też obejść. Tam się coś dziwnego świeci, ale to chyba nasze już znajome tereny. Tak mi się wydaje. Wiemy, że mamy jedną wioskę na pustyni. To jest ważne. Mamy już jakiś NPC bez tutaj cheatowania ani nic.
Tak, i są całkiem blisko, o dziwo.
No.
Więc teoretycznie moglibyśmy to sobie zrobić na dwa fronty wtedy. Najpierw przewieźć ich do tej naszej pierwszej wioski.
No niestety jesteśmy troszkę nobami i my zepsuli sam początek, nie wiedzieliśmy, że tak się stanie.
Czy poczekaj na mnie, bo zostałem, żeby zrobić światło lepiej widoczne.
Easy, easy, ja tutaj pochodnie w miarę stawiam.
Żeby nie musieli się szukać.
To będziesz wiedział.
O, super. Po prostu super.
Ale jak na razie nic tu nie widzę. Żadnej wioski, żadnego niczego.
Creeper.
<laughs>
Musimy się dostać wyżej. Nie możemy się trzymać kanionów. Musimy się dostać na górę tego kanionu, żebyśmy zobaczyli coś z góry.
Na górę góry. Ja jestem tu teraz za lodowymi górami. I one się tam dalej jeszcze ciągną.
No ale tam też nic nie widać.
Czy że to są te same, które my widzimy, czy to są już może inne? O, zombie.
Nie, to są te chyba. Jest tu pełno pająków i jakichś dziwnych stworów. No nic, idę jeszcze na tą górę zobaczyć. Na górę góry. Bo ja nie wiem, w którym kierunku by tu teraz iść.
Jestem cały czas za tobą.
Pajączki. No nic tu, proszę państwa, nie ma. Dobrze, no to docieramy do swojej wioski. No i zwiat okolicy w sumie udany, ale nic my nie znaleźli, tylko tą pustynię jedną.
Mimo wszystko to i tak dużo moim zdaniem, bo brakuje nam NPC-ków cały czas, więc będziemy mogli sobie już jakkolwiek z tym poradzić bez ułatwień.
No. Dokładnie.
Tylko to będzie ciekawe, połączenie wioski torami, przewiezienie jej, czy jej tych naszych NPC-ków.
Ej! Wiedziałeś, że tu jest takie coś?
To pustynne tutaj, po lewo?
Dobra, wiedzieliśmy. To jest nasza wioska stara. I mamy piękny wschód minecraftowy słońca.
Tak, tu jest ten konik.
I nasza wieża tam w odległości dalekiej.
Tam widać, no w oddali.
Dobrze, to uwaga, uwaga.
Pięknie to wygląda.
Pustynny zwiat zaliczony. Nie znaleźliśmy nic ciekawego oprócz wioski. Za bardzo. Zawsze coś. No i dobrze, i teraz biegniemy do naszej starej wioski i musimy zdobyć nether, żeby zrobić... Nether, jaki nether? Obsydian.
Tak, żeby zrobić wejście do netheru.
Żeby... Wejście do netheru i stół alchemiczny, tak to się nazywało?
Tu do zaklęć.
Stół do zaklęć, okej.
Stół alchemiczny jest zupełnie do czegoś innego, ale to totalnie nie wiem, jak się tego używa. Więc myślę, że jeżeli jakiś widz wie, też może coś tam wspomóc dobrym słowem.
To nie wiem, czy to nie jest do mikstur.
Myślę, że wasze rady, widzowie, będą wykorzystane na odcinkach, także jeżeli ktoś chce zobaczyć i nam pomóc oczywiście, jak wprowadzamy wasze rady w życie, to będziemy bardzo wdzięczni.
Tak. Jak poradzić sobie z różnymi problemami minecraftowymi, z którymi się zmagamy.
Tak.
Dobrze, widzimy się w kopalni. Jesteśmy w kopalni przy obsydianie. No i spróbujemy troszkę tego wykopać. Oczywiście diamentowy kilof zrobiony, Shink tutaj zrobił. Miejmy nadzieję, że to nie wpadnie do lawy tylko, bo będzie duży przypał. Właśnie wpadło do lawy. Także duży przypał. To chociaż żebym ja nie wpadł do lawy.
Dobrze, jest.
To by było właśnie dosyć...
Udało się jeden zdobyć. No ciężka opcja z tym wydobyciem tutaj tego net... Jak się to nazywa? Obsydian. Zawsze zapominam, jak się to nazywa. Obsydian, tak?
Obsydian, tak.
Dobrze. Niestety muszę tutaj zabudowywać lawę, żeby mi się nic nie stało. A i tak to nie jest powiedziane, <laughs> że mi się nic nie stanie. Dobre są te też te bloki, co cię ranią, jak na nie wejdziesz. Nie wiem, do czego by je można użyć. Ale może też.
Też nie wiem, ale są... O, udało mi się taki zebrać. Blok magmy.
No właśnie też. Może by takich wziąć parę. Co nie?
Tak. Ja już sobie właśnie... Udało mi się wykopać diamentowym kilofem.
To zbierz to. I co najlepsze, będziemy mieć w końcu, w końcu, w końcu, w końcu, w końcu portal do Netheru. Będziemy mieć też stół do zaklęć. Także zapowiada się całkiem świetnie. Będziemy mogli enchantować itemki i tak dalej. No martwi mnie trochę ten zwiat, bo tam nic w okolicy nie było, ale będziemy musieli zrobić jeszcze jeden w czterech kierunkach po prostu świata. Na prost. Mniej więcej. No i zobaczymy, czy wtedy coś w dalszej okolicy, bo zawsze można zrobić tory czy coś. W przyszłości oczywiście jakąś elytrę, jak się uda nam ją zdobyć, bo to będzie bardzo, bardzo ciężka opcja, patrząc na naszą dotychczasową grę. <laughs>
<laughs> Myślę, że tak.
Ale jeżeli nam się uda zdobyć elytrę, to po prostu mistrzowie Minecrafta, no. Mi się jeszcze nigdy nie udało, bo jak mówiłem, zbyt dużo nie grałem nigdy w Minecrafta.
O nie. Padłem do lawy.
O! Ale chyba nic ci się nie stanie.
No mam nadzieję, że nie padnę.
Ile masz tego już?
Padłem.
Gdzie padłeś?
Tak, chodź tutaj szybko weź ten obsydian, który wykopałem.
Czekaj, bo ja nawet...
Jezus Maria, i chyba diamentowy kilof poszedł do lawy, ale to trudno.
Poczekaj, zobaczę, co poszło, postaram się.
Przynajmniej udało się trochę obsydianu.
O stary. O stary. Nie ma tu nic.
Nie no, były moje te EQ i obsydian, który wykopałem.
A dobra, jest. Jest na dole. Jest coś na dole. Czekaj, już ci powiem.
No ja już lecę.
Obsydian EQ zostało, kilofy, łopata, nie jest źle, zbierz se to, a ja zebrałem tylko twoje napierśnik. No dobra, ja idę tam, gdzie kopałem, to sobie to weźmiesz. O, już biegnie.
Tak, tak, tak.
Czekaj.
O, ale chyba diamentowy kilof poszedł się.
Napierśnik. A nawet nie zwróciłem uwagi, czy tam jest. Ale dobrze, no ja muszę w każdym razie dalej kopać. Na szczęście Obsydian Shink ocalił.
I stół alchemiczny. Stół alchemiczny będzie świetny. Tylko że bez jeszcze jednej wioski jesteśmy trochę ugotowani, będziemy musieli użyć niestety tutaj oszustwa. I tryb kreatywny włączyć, wpadł mi obsydian do lawy, to nic dobrego.
No ja już nie mogę niestety kopać obsydianu,
Czemu? Nie masz kilofa, tak?
bo nie mam diamentowego kilofa.
A ile masz? Jeszcze raz?
6.
No to już nam... Ile potrzeba na portal? 5?
6. Dobrze, ja to straciłem. Straciłem spodnie, ale spodnie to są mało ważne.
Ale ile na portal potrzeba?
Mam mieczyk.
Co, Shingu?
8. A nie mam spodnie. 8 chyba.
8?
Mam blok magmy, bardzo dobrze.
W każdym razie 3 chyba na to. Nie, 3, 4.
Tak, 3 są na stół do zaklęć.
Albo 4.
Bo 4, no 4, tak.
Dobra, no to myślę, że można już biegnąć na górę. Powoli. Chyba.
Ja się powolutku właśnie kieruję już w tamtą stronę. Zobaczymy.
Czekaj, bo ja się muszę znaleźć.
Prawie wpadłem do tej lawy, co jest tutaj przy wyjściu.
<laughs>
Ja to muszę w ogóle tak zrobić.
No i tak, zaklniemy sobie różne przedmioty. Strzały może sobie zaklnę. Mamy trochę szmaragdów. Nie, tam się dawało lapis lazuli do tego, ale też troszkę tego mamy.
Tak. Mamy na tyle, że coś uda się na pewno zaklnąć.
I myślę, że
Jakkolwiek to zabrzmiało.
ten nether to może być temat na następny odcinek, tylko jeszcze musimy ustalić, po co dokładnie tam będziemy szli. Łyczek kawy. Nie polecam dzieciom kawy. <laughs> Jeżeli to oglądacie, dzieci, to nie pijcie kawy. Shink, powiedz coś.
Zrobiłem stół do zaklęć.
No może, kurczę, byś poczekał na kolegę.
Więc już jest.
Dobrze, to ja...
Stół do zaklęć już mamy.
No to dawaj, na górę.
Teraz możemy...
Go postaw.
Czekaj, chodź tutaj. Ja ci dam jeszcze ten nether, który mi został, znaczy obsidian.
Daj. Będziemy robić portal.
Tak jest. Wsadzę jeszcze tylko do... O, zaklinacz. Wyskoczył mi achievement.
Zaklinacz duchów. Uwaga, uwaga, nasz pierwszy minecraftowy portal do Netheru będzie robiony.
Wrzucam 3 bloki magmy. I już lecę <clears throat> do naszej wieży maga.
<laughs> Wieży wiertniczej. Mam nadzieję, że to tak właśnie ma być, jak to zaplanowałem.
Ona też będzie dużo lepiej widoczna, jak się nam uda ją oblać lawą.
I już mam świetne wieści, nie starczy obsydianu.
Ale ty masz jeszcze diamentowy kilof, to możesz tam iść, to kopać.
Mogę, tak.
Ja idę postawić naszą wspaniałą księgę zaklęć. Czy stół do zaklęć. Pięknie to wygląda.
Dobra, ja idę dokopać trochę obsydianu, widzimy się za moment. Dobra, wróciłem z kopalni. Mam jeszcze tutaj 5 obsydianów, mam nadzieję, że to starczy. Shink robi tam zapalniczkę w magazynie.
O ile mi się uda, bo na tak małym levelu niestety mi się nie pokazuje, że... O, jest zapalniczka, dobra. Krzesiwo.
Jest zrobione. Haha. Dobra, czekamy na zapalniczkę Shinga.
Dobrze.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Idę zobaczyć, jak ten stół jeszcze tam na górze. Ej, weź tam, jest tam lapis lazuli? Gdzieś? Przy tobie?
Powinien być. Zabrać go ze sobą?
Weź mi parę, no. Weź mi 5. Powiedzmy.
Wziąłem 42.
I co najlepsze, mam tutaj jeszcze bloki magmy. Też je można jakoś spożytkować, tylko tak, żeby nas nie...
No i ja je dałem, mam 3 bloki magmy w wartościowych w magazynie.
Mhm.
To mi odłożyłem, żeby się nam przydały właśnie do zbudowania czegoś.
Ja sobie zenchantuję ten kilof, żeby się tak szybko nie zniszczył.
Dobrze. Czekam na ciebie tutaj.
Ja jestem na samej górze.
Wiem, wiem, a ja już na dole.
Jak już? Ja czekam na górze. Aha, dobra.
A ja na dole, żeby odpalić nether.
Chcesz nether odpalić najpierw, okej. Biegnę, biegnę na tą wiekopomną chwilę. O, jeszcze nie odpaliłeś. Dobra, dawaj. 3. Jest!
<laughs> 3, 2, 1.
Nether! Ziu. Ale na razie tam nie wchodzimy oczywiście, nie rób żadnych głupot. A masz ten lapis lazuli?
Mam.
Obstaw. Idę sobie ten kilof. O dobra, starczy, ej, ej, ej. Już to chyba 2 albo 3 chyba potrzeba. Zależy, jakie będą ulepszenia. Ale ogólnie ten kilof mi się wolniej zniszczy dzięki temu, więc warto, warto. A diamenty, jak wiadomo, drogocenne. I pierwsze, uwaga, enchantowane rzeczy. Co my tu mamy? Wydajność 1. Trzeci poziom zaklęcia. Niezniszczalność 1. Niezniszczalność 1. Myślę, że tutaj
No ja niestety nie mogę enchantować.
polecimy. Chciałbym polecieć w niezniszczalność, ale jest na drugim poziomie, a mamy wydajność na trzecim. Niezniszczalność, okej. Mamy niezniszczalność 1, a drugi raz już się go chyba nie da, nie? Nie da się. Byśmy musieli w kowadle i książkę, ale mam ulepszony kilof, także jest super. I zapomniałem lawy wziąć do wiaderek, jak my tam szli.
Też niedobrze.
Tutaj z tymi oknami będzie troszeczkę, trzeba będzie je z zewnątrz zrobić, bo tu idą schody, znaczy drabinki.
Ale to już może w następnym odcineczku. I żegnam się z państwem, subskrybujcie z państwem. No, niech będzie, że z państwem. <laughs>
Tak. Nie wiadomo, jaka grupa wiekowa nas ogląda.
Tak. Shink ze mną był.
Tak jest. Dziękuję bardzo.
Dajcie te łapeczki, jak chcecie. Oczywiście dla nas to będzie motywacja, bo YouTube, no, ciężko jest się wybić jakkolwiek.
Dawajcie łapki w bok.
Jak na razie to tam pod filmikami mamy 30, 50 wyświetleń pod niektórymi. Pod skokami mam tam dużo, ale to też inna grupa odbiorców. Więc łapeczki jak najbardziej się przydadzą nam. Żeby więcej osób oglądało, żebyśmy mogli prowadzić live'y też później.
Tak jest.
Także do zobaczenia w następnym odcineczku 15.
Hello.
<laughs> Pa.